osiemnasta pięćdziesiąt dziewięć, Studio Kopernik, zapraszamy.
Ostatnio naszą szkołę odwiedziła policja, by poruszyć temat bezpiecznej jazdy po drodze. Zapraszamy na wywiad.
Moim dzisiejszym gościem jest pan podinspektor Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Macieju, proszę nam powiedzieć, e, jaki jest cel kampanii Przyhamuj, e, ratujesz życie?
Kampania nazywa się dokładnie Przyhamuj życie przed tobą. Jej celem jest spotkanie się z młodymi ludźmi, z młodymi kierowcami, więc z waszymi rówieśnikami i rozmawianie o tym, jak ważne jest bycie uczestnikiem ruchu drogowego, jakie, jaka odpowiedzialność ciąży na kierowcy, bo przecież sporo z waszych rówieśników już ma prawo jazdy, a za chwilę też wiele z nich takie prawo jazdy będzie miało, więc jak bardzo istotne jest to, żebyśmy przestrzegali przepisów ruchu drogowego, żebyśmy pamiętali o tym, że nie jesteśmy sami na drodze. No i to, co mówi same hasło kampanii, Przyhamuj życie przed tobą, odnosi się bezpośrednio do prędkości, bo prędkość tak naprawdę w ruchu drogowym jest kluczowa. Ona jest kluczowa dla zaistnienia wypadku drogowego, dla obrażeń, jakie ewentualnie odnoszą ofiary tego wypadku. Im ta prędkość jest wyższa, tym oczywiście większe są rany i tym więcej ginie osób w tym wypadku.
Mówił pan, że e, najczęstszymi osobami, które powodują e, wypadki, są osoby w wieku osiemnaście dwadzieścia cztery lata. E, Jakie według pana mogą być przyczyny spowodowania takich wypadków przez tak młode osoby?
Rzeczywiście grupa młodych kierowców pomiędzy osiemnastym a dwudziestym czwartym rokiem życia jest najliczniejszą grupą. Wynika to przede wszystkim z braku doświadczenia. Doświadczony kierowca to taki kierowca, który potrafi przewidywać, który troszczy się o swoich pasażerów, który się troszczy o innych uczestników ruchu drogowego. Ważne dla niego jest, właściwie najważniejsze jest dla niego bezpieczeństwo jazdy, a nie przyjemność z jazdy. Natomiast no, wśród młodych kierowców niestety te proporcje są odwrócone, czyli spora część z nich niestety jeździ głównie dla przyjemności, nie bardzo się troszczy o innych uczestników ruchu drogowego, no i popełnia takie błędy, które związane są właśnie z młodym wiekiem, czyli jazda taka bezrefleksyjna, jazda dla przyjemności, chęć imponowania innym, szczególnie swoim rówieśnikom. No i oczywiście kierowanie się w ruchu drogowym emocjami, czyli uleganie emocjom, próba rywalizowania z innymi kierowcami, to są te najczęstsze błędy, a także lekceważenie przepisów ruchu drogowego. Młodzi kierowcy, część z nich, oczywiście nie wszyscy, ale część z nich myśli, że te przepisy są stworzone po to, żeby im uprzykrzać, utrudniać jazdę. Nie rozumieją tego, że one są stworzone po to, żeby było w ruchu drogowym bezpiecznie, żebyśmy się bezpiecznie poruszali.
Przestrzegać. A na koniec proszę przekazać kilka rad, wskazówek dla naszych młodych kierowców.
Przede wszystkim pamiętajcie o tym, że nie jesteście sami na drodze. Jeśli jedziecie z pasażerami, to pamiętajcie głównie i troszczcie się o tych pasażerów. Pamiętajcie, że prędkość jest tutaj bardzo istotna, bo najczęstszą przyczyną wypadków drogowych jest niedostosowanie prędkości do panujących warunków. Oznacza to wprost, że jeśli będziemy jechali z dozwoloną prędkością na przykład dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę poza terenem zabudowanym, bo tam na drogach głównie taka prędkość obowiązuje, to nie oznacza, że jesteśmy bezpieczni, jeśli z taką prędkością jedziemy. Musimy tą prędkość dostosować do tego, co się dzieje na drodze, czyli czy droga jest śliska, czy leżą na niej liście, czy, czy śnieg, czy przed chwilą padał deszcz. Trzeba wtedy zwolnić, trzeba tą prędkość dostosować właśnie do warunków drogowych. Zgodnie z przepisami nie oznacza zawsze bezpiecznie, więc im wolniej tak naprawdę, tym lepiej. No, taką kolejną radą jest to, aby dbać również o stan techniczny swojego samochodu, bo to również ważne. Dokonywać cyklicznie przeglądów technicznych, dbać o stan opon, stan świateł, bo właśnie stan techniczny jest tutaj równie istotny.
Okej, dziękuję bardzo za rozmowę.
Jakiś czas temu w Domu Kultury w Kędzierzynie odwiedził nas Jasiu Mela, z którym przeprowadziliśmy wywiad. Zapraszamy do oglądania.
Cześć. Dzisiejszym moim gościem jest Jasiek Mela, najmłodszy zdobywca biegunów oraz założyciel Fundacji Poza Horyzonty. Cześć.
Cześć, najmłodszy, ale już dosyć stary, no. No tak.
E, Jasiek, miałeś wiele trudnych momentów w swoim życiu. E, Musiałeś mieć wiele odwagi, determinacji. E, Musiałeś też wiele poświęcić, żeby dojść do tego momentu, w którym jesteś. E, Stojąc tutaj dzisiaj, powiedz, jak byś zdefiniował samego siebie?
E, Nie mam pojęcia, to jest strasznie trudne pytanie. Czy ja uważam, że nie powinno się samemu o sobie gadać, bo, bo to jakoś inni ludzie zaświadczają bardziej o, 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 o naszym życiu. Ja mogę powiedzieć, co, co sprawiło właśnie, że, że jestem tu, gdzie jestem i, i, i jakoś staram się te, te różne doświadczenia, które, które los, które Bóg mi daje, wykorzystywać w dobry sposób. Mam przede wszystkim strasznie wiele szczęścia do ludzi, do dobrych ludzi, którzy mnie inspirują, którzy pokazują, że mimo najtrudniejszych jakichś doświadczeń można sobie świetnie, świetnie dawać radę i też pozwalają mi przekuwać właśnie te doświadczenia w pewną siłę, w coś, coś dobrego, no używać tego jako narzędzia, także takiego terapeutycznego do pracy.
Okej, e, swoją historią postanowiłeś podzielić się z innymi ludźmi. E, Dla wielu młodych ludzi jesteś autorytetem, inspiracją i motywacją do działania, do stawiania czoła problemów. E, Jak myślisz, czy jesteś dobrym wzorem do naśladowania?
Jezu, to naprawdę są, to nie są, to nie są pytania do mnie, no, no, no nie mam pojęcia, e, nie, nie mam zielonego pojęcia, no jest to takie dla mnie bardzo, jakby to powiedzieć, e, no nie swoje jest tak, tak, tak mówić o, nie wiem, książce czy o filmie gdzieś tam bazującym na, na historii e, mojego życia czy, czy mojej rodziny, no tak to jest takie peszące bardzo, nie? E, Ale to też taka jest bardzo duża, bardzo duża odpowiedzialność, nie? Jak, jak właśnie tak się stawianym jako taki wzór. No ja się głupio czuję, bo, bo uważam, że daleko mi do takiegokolwiek wzoru, że jestem osobą bardzo nadal mimo swojego wieku niedojrzałą i w wielu rzeczach nieodpowiedzialną, więc to takie dla mnie jest e, dziwne uczucie tak być traktowanym jako, jako wzór. No ale jak już, to staram się w miarę głupot nie gadać.
Okej, a dlaczego postanowiłeś założyć e, fundację i co działalność w tej fundacji daje ci na ten moment?
To trochę się wiąże właśnie z moimi, z moimi osobistymi doświadczeniami. Skoro mi przyszło przeżyć takie, takie rzeczy, ale też miałem szczęście właśnie spotkania ludzi, którzy mnie inspirują do, do działania i pokazują, że niepełnosprawność nie musi oznaczać końca życia, no to uważam, że warto jest to przenosić dalej. Warto jest innym ludziom też dawać to, czego się od innych na, nauczyło, być takim jakby elementem domina, a że spotkałem też w swoim życiu wspaniałych ludzi, z którymi, z którymi mogę wspólnie pracować. Ludzie, którzy często mają takie cechy, których mi bardzo brakuje i wspólnie możemy się tymi cechami uzupełniać i, i robić przy tym coś dobrego. No to to jest świetne. Nasza praca jest bardzo satysfakcjonująca, mimo że wiele, wiele w niej bywa takich trudnych momentów, kiedy się załamujemy różnymi rzeczami, to jednak ten moment, kiedy, kiedy czujesz, że nie, nie lubię wielkich słów, nie lubię górnolotnych określeń, ale no bądź co, bądź, bądź kiedy troszeczkę zmieniasz komuś życie na, na lepsze, przyczyniasz się do tego, że ktoś się częściej uśmiecha, ma, ma jakieś poczucie trochę większej pełni życia, to to jest bardzo satysfakcjonujące. To jest dobry, wystarczający powód, żeby zaczynać każdy kolejny dzień, a czasem z tą motywacją bywa różnie.
Okej. E, Już kończąc, e, jakie przesłanie dałbyś na uczniom naszej szkoły?
Takie, żeby się nie poddawać, żeby, żeby nie przestawać wierzyć w siebie. No jest, jest tak, że często jest trudno, jest trudno uwierzyć w siebie, często jest trudno być indywidualistą. W niektórych rzeczach czasem trochę trzeba, trzeba być wiernym temu, temu w co się wierzy, a z drugiej strony też potrzeba bardzo dużo pokory. No my w tych czasach uciekamy od pokory, idziemy w jakiś hedonizm, jakieś takie dbanie tylko, tylko o siebie, a taki jest ten świat, że, że wymaga wsparcia. Czasem wsparcia od drugiej osoby, czasem wsparcia od, od Boga i mimo, że to jest takie teraz niemodne, żeby o tym mówić, to myślę, że to jest szalenie ważne. To jest coś, co, co mi wielokrotnie w życiu uratowało tyłek i po prostu zachęcam bardzo do, do tego samego, tego, żeby nawet jak będą w życiu jakieś takie najczarniejsze momenty, to zawsze jest ktoś, czy to jest człowiek, czy to jest ktoś ponad tym, kto, kto życzy nam dobrze i kto, kto nas wspiera.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i trzymamy kciuki za dalsze Twoje sukcesy.
Dziękuję bardzo, wzajemnie.
Dzięki.
Ostatnio uczniowie wzięli udział w imprezie półmetkowej, na której, z tego co wiem, bardzo dobrze się bawili i z tego co wiem, była szympańska zabawa.
Znaczy się szampańska.
Zobaczcie relacje.
Dzisiaj porozmawiamy z panem Tomkiem Mikolukiem. Pan Tomek był organizatorem naszego półmetku, który odbył się trzynastego stycznia. Witam, panie Tomku.
Witam wszystkich serdecznie, miło mi.
Y, Czy bał się pan o odpowiedzialności za zorganizowanie takiej imprezy?
To znaczy, czy się bałem? Raczej się nie bałem. Bardziej yy, zależało mi na tym, żeby wszystko fajnie wyszło i to była taka trochę trema do końca, żeby półmetek się po prostu udał.
A czy zajmował się pan już wcześniej organizowaniem takiego typu imprez, czy, czy raczej to był pana taki tak jakby debiut?
Nie no, w szkolnictwie pracuję już osiemnasty rok, więc trzy klasy wypuściłem, więc praktycznie co trzy cztery lata byłem albo przewodniczącym, yy, organizatorem półmetka, albo studniówki, albo jakiejś takiej innej uroczystości na dużej sali.
A ile czasu trwa zorganizowanie takiej imprezy? Wiadomo, trzeba zamówić salę, D J-a, sprawy finansowe.
Yy, ja muszę powiedzieć, że ja byłem tylko koordynatorem klas drugich i organizowałem półmetek razem z rodzicami. Rodzice bardzo dużo musieli się napracować, bo to tak naprawdę oni załatwiali to wszystko, zamówienia. Ja tylko byłem od jakby zbierania, od strony finansowej, pozbierania do pięcia tutaj w szkole wszystkich rzeczy, które były związane z półmetkiem, a resztę rodzice organizowali.
Czyli rozumiem, że uczniowie i wychowawcy klas współpracowali z panem.
Oczywiście, tak, jak najbardziej. Więc tu była pani Kolasa, pani Iskra, pani, pani Ula Kałamarz, no i ja jako czwarty wychowawca klas drugich.
A czy miał pan swój półmetek? Jak pan wspomina tą imprezę?
Oczywiście, no ja miałem bardzo dawno temu półmetek swój. Ja chodziłem, jestem absolwentem tej szkoły, więc chodziłem tutaj do szkoły.
Było bardzo sympatycznie, półmetek miałem na Azotach, tego lokalu już nie ma, to jest tam basen, Balaton to się nazywało. No i bardzo sympatycznie było. A chciałem powiedzieć, że moją wychowawczynią w, w klasie drugiej, gdzie był półmetek, była pani z języka rosyjskiego, pani Ewa Kampa.
O, to pozdrawiamy panią Ewę Kampę.
No również pozdrawiamy.
A jakaś wpadka może się wtedy zdarzyła na tym półmetku, czy raczej nie?
Powiem tak, że nic nie pamiętam, nic, naprawdę. Chciałbym dużo rzeczy pamiętać, ale nic nie mogę tak na szybko sobie przypomnieć.
Dobrze, w takim razie dziękujemy bardzo za udzielenie nam wywiadu.
Dziękuję bardzo, miło było. Tomasz Mikoluk, drugie liceum.
Dziękujemy.
W połowie stycznia odbyły się zawody siatkówki dziewczyn. Nasze siatkarki pomimo zaciętej walki przegrały jednak w tiebreaku z Elo jeden jeden do dwóch.
Witamy przed Państwem Ola Kibicka, czyli pani kapitan. Dzień dobry. I Oliwia Lach, czyli jeden z członków tej drużyny. Przed chwilą kolejny wygrany mecz, już drugi. Z tego co wiem, za chwilę macie najtrudniejszy mecz. Jak się czujecie przed kolejnym wyzwaniem?
No staramy się bardzo e, skupić teraz e, w tych najbliższych minutach i wyjść takie zmotywowane na boisko właśnie, żeby zawalczyć, no bo najważniejszy mecz dzisiaj do zagrania.
No tak, o motywację się nie martwimy, bo ona na pewno jest już od e, początku września, ale teraz chodzi tylko już o koncentrację.
No dobrze. Jak się czujecie bez trenera? Niestety jest jak jest, ale jak sobie radzicie?
No właśnie, jesteśmy pierwszy raz w takiej sytuacji bez trenera na meczu, ale już dzisiaj miałyśmy z nim e, wideokonwersację, więc ma na nas oko cały czas już e, po meczu, co robiłyśmy źle, już wiemy, już dzwonił do nas. No więc dajemy radę jakoś, no musimy dać i wierzymy w nas, on nas wierzy, więc spoko.
W takim razie dziękuję wam bardzo. Życzę powodzenia na ten najtrudniejszy mecz. Życzę szczęścia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Let's have a game with happy and sad music. When you hear the happy music, play your rhythm sticks or clap, just as you did before, like this.
Witam, nareszcie mamy zaszczyt gościć naszego trenera naszej drużyny szkolnej siatkówki. Witam, panie Marku.
Dzień dobry, witam. Nie wiem, czy to zaszczyt, ale witam.
Czy jest pan zadowolony z naszej drużyny, jak chłopaki dzisiaj grali? Dzisiaj i tak w zasadzie nie tylko dzisiaj.
Yy, tak, bardzo, bardzo. Jeżeli mówimy o mistrzostwach powiatu, to no, zrobili niesamowitą, niesamowitą niespodziankę, wygrywając z drużyną z Koźla. Tego chyba nikt się nie spodziewał. Yy, no natomiast dzisiaj, powiem szczerze, chyba spodziewaliśmy się troszeczkę wyższego poziomu. Natomiast yy, drużyna z Opola i drużyna z Głubczyc no, nie były, powiedzmy sobie, um, na bardzo wysokim poziomie, więc te zwycięstwa przyszły troszeczkę łatwiej. Natomiast yy, tak, jestem bardzo zadowolony.
Mhm. Czy chłopaki współpracują ze, ze sobą, czy nie wiem, dużo trenują, czy jak to wszystko wygląda? Wiadomo, że pan teraz był nieobecny i jak te treningi wyglądały? Chłopaki sami chcieli, sami mieli taką motywację, czy to raczej pan też ich tak namawiał do tego?
Yy, no to bywa różnie, bo faktycznie mnie nie było, za chwilę mnie znowu nie będzie. Natomiast jeżeli chodzi o atmosferę i mobilizację w drużynie, to jest ona na pewno na, na bardzo wysokim poziomie, yy, ponieważ chociażby wczoraj yy, powiedziałem chłopakom, żebyśmy raczej nie trenowali dzień przed zawodami, no ale tak się zmobilizowali. Kapitan nasz Mateusz Augustyn, pozdrawiamy, tak zmobilizował chłopaków, że chyba oprócz trzech wszyscy byli i, i chcieli gdzieś tam trenować, chcieli się ruszać jeszcze dzień przed zawodami. No niestety skończyło się to dość nieszczęśliwie dla jednego z chłopaków, dla Pawła. Ale tak, jest atmosfera, jest mobilizacja. Wygraliśmy dzisiejszy półfinał, także jest wymarzony finał województwa, odbędzie się u nas w sali, także naprawdę same pozytywy, oprócz nogi Pawła.
Tak. A jakie są dalsze cele ym, tej drużyny?
No cel był taki, żeby się dostać do finału. To się na razie udało. Finał będziemy organizować u nas w szkole w okolicy połowy marca. Jakie są założenia na finał? Powiem szczerze, każdy wygrany mecz będzie na wagę złota, ponieważ w finale będą same, same najlepsze drużyny. Podejrzewamy, że będą to dwie Nysy i dwa Kędzierzyny. E, oczywiście marzeniem byłoby wygrać finał, natomiast no powiedzmy sobie szczerze, że będzie to bardzo ciężkie wygrać z Sosem z Nysy i z klasą siatkarską z Zaksy z Koźla. E, no ale zrobimy wszystko, żeby tak było. Mobilizacja jest, e, trenować będziemy również przez ferie i po feriach.
Zobaczymy.
W tamtym roku chłopaki również zajęli wysokie miejsce, a czy w tym roku doszły jakie, doszli nowi zawodnicy, którzy właśnie wnieśli bardzo dużo do tego składu? Bo wiadomo, że w sumie większość składu no to są już z trzecich klas chłopaki, więc...
No niekoniecznie, jeżeli chodzi o, o akurat o trzecie klasy, natomiast w porównaniu do tamtego roku, kiedy wygraliśmy województwo i pojechaliśmy na Mistrzostwa Polski, gdzie zajęliśmy, przypomnę, czwarte miejsce w Polsce, z tamtego składu nie ma siedmiu osób, więc praktycznie oprócz trzech zawodników wszyscy są nowi w składzie. Wartością dodaną na pewno jest Adam Rajski, który przyszedł właśnie z Nysy, ale naprawdę skład jest przeplatany, bo, bo jest chłopak z, dwóch chłopaków z pierwszej klasy, są chłopcy z drugiej, są chłopcy z trzeciej, więc ta różnica w porównaniu do tamtego roku jest na pewno dosyć duża, natomiast no, myślę, że oni pokażą, na co ich stać właśnie, właśnie w tym finale, a są, są perspektywiczni.
Dobrze, rozumiem. Także pozdrawiamy chłopaków i życzymy im samych sukcesów i panu również.
Dziękuję.
Dziękujemy.
I ostatnia rzecz, zapraszamy na
Relacje ze studniówki.
Dominik, jak tam po studniówce, jak wspomnienia?
Ja bardzo dobrze, fajnie było. Fajnie się bawiłem z chłopakami z trzeciej C, fajnie się bawiłem ze swoją partnerką i myślę, że inni równie dobrze się bawili co ja.
E, Okej, a powiedz mi, czy czas do matury teraz szybciej leci?
No w sumie no z dnia na dzień coraz szybciej, bo to już jednak chyba nawet mniej niż sto, sto dni, nie?
Tak, tak, tak.
No, no jakoś leci, no już powoli trzeba się przygotowywać.
E, Okej, a e, czy partnerka cię deptała podczas tańca?
No to bardziej ja ją akurat deptałem tutaj w tej kwestii. No ona mnie nie deptała, akurat ona dobrze tańczy, ja, ja tutaj gorzej wyglądam.
<laughs> A jakieś padki, wypadki były?
Y, nie, w sumie chyba każdy tam jakoś sobie radził dobrze.
Spokojnie się bawiliście.
Mm, bardzo spokojnie.
<laughs> Okej, to dzięki.
Dobra, dzięki.
Dobra.
No to jestem Szymon Pawliczek. Byłem na studniówce, studniówka wyszła mega. Wszystko super było zorganizowane. Tak biorąc pod uwagę studniówkę, to czas, czas bardzo szybko leci. No i czuję się dobrze przygotowany do matury i to w sumie tyle.
Znasz ją na sto procent?
Nie?
Dlaczego?
Nie wiem, ale sto procent nie będzie.
Okej. A kto deptał bardziej, ty czy twoja partnerka?
Nikt. Dobrze szliśmy.
Nikt? O, <laughs> dograni.
No, granie było.
Dobra, to dzięki bardzo.
Dzięki.
Z tej strony trzecioklasistki Wiktoria Piechota.
Agata Borucka.
I Amanda Mucha. Witam.
No to
E, no to jeżeli...
Jesteśmy właśnie po studniówce.
pierwszy, no kilka dni i jesteśmy dalej w szoku, tak mi się wydaje, jeszcze nie wyszli, <laughs> to nie.
Tak. Czekałyśmy miesiącami na tą studniówkę, a przyszła przy, przez jedną noc i się wszystko skończyło i teraz tylko byle do matury niestety.
Teraz zostały nam tylko podwiązki.
Tak.
O! <laughs> Czy y, nie zdałybyście jeszcze raz y, trzeciej klasy, żeby przeżyć studniówkę?
To znaczy mi się wydaje, że to nie byłoby to samo, ale jednak powtórzyłabym tą noc na pewno.
No, ja też, ja też. Na pewno jeszcze raz bym chciała, ale czy nie zdać całego roku i tego, tego, tej nauki do tej matury, no to nie wiem, czy bym zaryzykowała, żeby nie <laughs> zdać specjalnie.
A jak czujecie się przygotowane do matury?
A
Kiepsko jeszcze.
Chyba jeszcze kiepsko.
powoli, powoli do przodu. dziewięćdziesiąt trzy dni przed nami, także wszystko da się zrobić.
Czyli odliczanie jest wielkie.
Wielkie
Jest.
Niestety tak.
odliczenie, e, zegar maturalny włączony.
Okej, dobra, dzięki.
Dziękujemy bardzo. To był
Tytus Klimczak oraz
Marcel Gąska. Jeszcze jedna prośba.